To znaczy, och, a teraz znowu za mną biegnie! Co ona ma przeciwko mnie? Przecież nic nie zrobiłam! Naprawdę tego nie rozumiem. Czy ona w ogóle wie, kim jestem? Jestem Emma Vogel i oczywiście jestem szybsza. Hej ludzie, co tam? To znowu ja, Emma Vogel. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Cieszę się, że znów jesteście ze mną. Zobaczcie, gdzie jestem. W więzieniu razem z Hello Kitty. Czy to nie jest fajne, ludzie? No cóż, w każdym razie wrzuciliście nas tutaj do tej celi, ale muszę powiedzieć, że to wygląda naprawdę super cool. Naprawdę bardzo mi się to podoba. I tak, ona już tam jest. Jest po drugiej stronie. Muszę teraz jakoś wymyślić, jak uciec z tego więzienia.
To jest dobry fajny.
Zabieram was ze sobą. Zaczynamy! Dobra, ludzie, najpierw się wspinamy. Mam na myśli, że to nie jest pierwszy raz, gdy jestem w więzieniu, prawda, ludzie? Więc trochę się już orientuję. Właśnie tutaj odkryłam pierwsze wyjście.
Juhu, a potem ruszamy.
Jest też tutaj w następnym pomieszczeniu, ludzie. I o, jak fajnie!
Co to jest tutaj? Spójrzcie, te wszystkie fajne...
Plakat Hello Kitty i spójrzcie,
Jest taka jasna i miła od Bruna.
jaka słodycz! Naprawdę super! W każdym razie, co chciałam powiedzieć, zasadniczo to jest jasne, ludzie, więc musimy tutaj uważać. Musimy się jakoś nie dać złapać, jeśli chcemy wydostać się z tego więzienia i nie spadnijmy tutaj, tylko ładnie przejdźmy przez te wszystkie przeszkody. A więc czas uciekać z tego więzienia. Dobra, ludzie! Tam stoi już Hello Kitty, ale muszę najpierw nacisnąć ten przycisk. Tak właśnie, ona mnie po prostu złapała i znowu cofnęła tutaj. Powiedz mi, co tu się dzieje? Ja, a teraz znowu za mną biegnie. Co ona ma do mnie? Przecież nic nie zrobiłam. Nie rozumiem, dlaczego próbuje mnie złapać. Lepiej się stąd zmywam. A czego w ogóle chce ode mnie Hello Kitty? Czy ona w ogóle wie, kim jestem? Jestem Emma Vogel i oczywiście jestem szybsza. A może jednak nie? Oj, oj, naprawdę nie doceniłam Hello Kitty. O mój Boże, znowu jest za mną, ludzie. Dobra, tym razem z większą koncentracją i skupieniem, ale muszę naprawdę... Hello Kitty jest naprawdę szybka. Nie spodziewałam się tego. O mój Boże, dlaczego ona mnie ciągle łapie? To jest po prostu niemożliwe, ludzie. Nieważne, spróbuję jeszcze raz. To przecież musi się udać. Przycisk już nacisnęłam. To już dobrze. A teraz muszę tylko zobaczyć, jak się tu jakoś przemieścić.
K O B Sony.
I do widzenia, Hello Kitty. To by było na tyle.
Cześć, kakao.
O, o mój Boże! Widzieliście tego słodkiego misia? Czy możemy go proszę zobaczyć jeszcze raz? O, czyż nie jest słodki? Nawet z czerwonym serduszkiem. Naprawdę super, ekstra fajny. Bardzo mi się podoba.
Gdzie ja teraz jestem?
Lądowanie! O, spójrzcie ludzie! W łazience! Jak to jest fajnie! A tam stoi jeszcze jedna Hello Kitty, a tutaj jest wiele toalet. Co ja mam tu zrobić? Jak się stąd wydostanę? Co to jest? Okej. Więc tędy też nie da się przejść. Może tutaj? O, rzeczywiście ludzie! O, spójrzcie! Można tutaj szybko wykopać dziurę i hopsa! Jesteśmy już w następnym pokoju! Juhu! Tak, właśnie tak, ludzie! Muszę tutaj uważać, żeby nie spaść. Ups!
Ale muszę przyznać, że to więzienie naprawdę mi się podoba.
Naprawdę dobrze! Już samo to, że wszystko tutaj jest takie pięknie różowe. Myślę, że Hanna, moja starsza siostra, poczuje się tutaj naprawdę wspaniale, bo różowy i tak dalej to jest jej ulubiony kolor. Moim ulubionym kolorem jest zielony.
Dobrze, ale różowy też mi się podoba.
No cóż, mniejsza z tym. To jest naprawdę świetne. Właściwie uważam, że wszystkie kolory są super ładne i wow! Co tu się dzieje? Czy widzieliście to? Można zostać po prostu przejechanym, jeśli się nie
Podczas...
Pasuje.
uważa.
Tak. Ale nie ze mną! Ukrywam się!
Tu jest pięknie, więc... A potem znowu.
A potem to jakby znika stąd. No dalej, biegnij. Dobrze, dotarliśmy tutaj do następnego pomieszczenia.
To było tutaj. Musimy to tutaj raz nakręcić, okej.
E, więc biegnij.
I wow! Hello Kitty!
Jesa.
Znowu za mną ludzie! Szybko uciekamy! Wow! O mój Boże! Muszę powiedzieć, chyba jeszcze nigdy.
Byłam w więzieniu, gdzie ktoś szybko za nim biegł, jak Hello Kitty.
Cóż!
No naprawdę nie doceniłam Hello Kitty. Pełen szacunek, naprawdę. Szczerze mówiąc, jestem naprawdę super szybka. Wiecie, o co chodzi, ludzie? No zawsze jestem ptakiem i uwielbiam być naprawdę szybka. Ale muszę przyznać, że Hello Kitty też jest naprawdę super mega szybka. Całkiem fajne.
To wiem.
Okej. O, spójrzcie, tutaj są napoje. Takie napój energetyczny. Wow! Co to było? Zobacz, jak szybko jestem.
Już ci to powiedziałem!
O mój Boże, okej. Czy to tędy? Tak, rzeczywiście. Dobra, idziemy tędy. I o mój Boże, ludzie, jak szybko ja jestem. Och, mogę latać. No, przynajmniej tak to czuję. Na pewno z drogi. Oto nadchodzi Emma z... Super! To było naprawdę super, ludzie. Dobra, teraz wspinamy się tutaj.
Pozostań na czasie.
I już jesteśmy w następnym pomieszczeniu. Och, spójrzcie, czy można się tutaj w ogóle dostać? Zamknięte. Okej, to pójdę tędy. Och, tutaj stoi drabina. Okej, to teraz otwieram tutaj, ale to było łatwe.
Dzień i już jesteśmy w następnym.
Och, jak dobrze. Wow, czy to jest tutaj?
Silny wiatr! O mój Boże! Okej, muszę tu trochę poskakać. Wtedy to wszystko działa trochę łatwiej, a potem...
Jesteśmy już w następnym pomieszczeniu. Hurra!
Mówię wam, ludzie, to jest tutaj takie fajne! Zobaczmy, gdzie teraz jesteśmy! Wow! Hop! Jestem tu dobrze? Albo nie? Muszę iść do góry, albo nie? Chwileczkę, tutaj można coś obrócić. Co to może być? Po prostu to przekręcę. Na pewno się do czegoś przyda, ludzie. A popatrzcie! Tam jest jeszcze takie pokrętło. No, a teraz na pewno pójdę do góry. Zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. W każdym razie tutaj jest jeszcze coś takiego. Dobra, kręcę tym też. I teraz po prostu tędy przechodzę. Tutaj cały czas wydmuchiwało powietrze. Wygląda na to, że dobrze zrobiłem, kręcąc tymi rzeczami.
Więc...
Teraz mogę bowiem spokojnie przejść do następnego pomieszczenia.
Juhu!
I gdzie teraz jestem? O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Jaki znowu mocny wiatr. I o mój Boże, widzicie, jak szybko znowu się poruszam? Wow, to jest zabawa, to jest naprawdę cool, ludzie. Więc uważam, że więzienie jest już super ekstra. No dobrze, teraz jestem w następnym pokoju i o mój Boże, lecę.
Wylądowałem! Juhu!
Wow, gdzie ja teraz jestem? O, spójrzcie, znowu Hello Kitty. Uważam, że Hello Kitty jest taka słodka. A gdzie? Gdzie teraz jesteśmy? O mój Boże, dotarliśmy. Tu jest kafeteria, a tam widzę już wyjście. Jakie to jest super, ludzie. Udało nam się. Uciekliśmy z więzienia przed Hello Kitty. Jakie to jest niesamowite, ludzie. O mój Boże, tak się cieszę. I cieszę się bardzo, że znowu byliście z nami. Jeśli też mieliście tyle frajdy, co ja, koniecznie zostawcie kciuk w górę. I pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. I to już wszystko. Do następnego razu. Do widzenia. Hej ludzie, tu Emma Vogel. Jeśli chcecie usłyszeć więcej od nas, czyli rodziny Vogel, zajrzyjcie na Spotify, iTunes albo do Music. Tam znajdziecie nasze wspaniałe słuchowiska i
Uwierz mi, oni są naprawdę super.
I tak, posłuchajcie ich.
Miłej zabawy.